Siemano. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać nowe gołąbki, które doszły do naszego gołębnika. Jak widać, jedna banda już jest na dachu. Oczywiście te gołąbki nie doszły dzisiaj, tylko po prostu dzisiaj mamy wolny dzień i nagramy wam, które właśnie doszły, a więc tam na górze jest kilka, których nie zdążyłem zaobrączkować naszymi znacznikami. Jak ktoś tam w komentarzu powiedział, że to nie są obrączki.
Nie zaobrączkować, tylko zaznacznikować.
Zaznacznikować, przepraszam najmocniej. A więc tak, pokażę wam yy, około, w sumie około ponad trzydzieści młodych od hodowcy Marka Braczyka. Myślę, że zasiliło naszą hodowlę dość sporo. I ogólnie wam powiem wam, co myślimy o tych gołąbkach, co będziemy robić i pomysł ogólny na to, co to będzie dalej. A więc tak, tutaj mamy jedną część właśnie z tych młodzików. Jak widać, dominacja koloru siwego. Trochę jest płowych, czerwonych, ale głównie siwe. Co tu więcej mówić? Wszystkie gołąbki są jak najbardziej zdrowe.
No, ale siwe przeważają.
Dobra. To jest jedna część z nich właśnie, bo mamy tylko jeden transporter i nie chciałem, żeby się gnietły w jednym. Także teraz są na wolierce. Wolierka jest zamknięta, żeby nie wleciały do środka. I to jest jedna właśnie z tych grup. Dobra. A więc tak, tutaj jest druga część gołąbków. Wiadomo, są oddzielone od siebie, bo nie zmieściłyby się wszystkie tutaj, a kilka wam chcę pokazać. A więc tak, zaczynamy od takiego... O, gdzie uciekasz? Takiego płowo-pstrego gołąbka. O. Śliczny jest, taki pstry. Myślę, że będzie bardzo fajny. Ogólnie, no kurczę, jest ponad trzydzieści gołębi. Jeszcze bardzo dziękuję panu Markowi, bo cały gołębnik, wszystkie gołębie jakie miał, od wszystkich, no dosłownie wszystkich gołębi, pociągnął mi wszystkie młode jakie tu są. Ani jeden młody gołąb nie poszedł do innego hodowcy. Wszystko trafiło do naszego gołębnika. Ogólnie nie chcę się tu tam w gołębniku, bo wiadomo, kilkanaście młodzików jest na górze i nie chcę ich tam straszyć. To więc wam kilka wam tutaj wam pokażę. Tutaj jest taki szymelek. Tutaj wszystkie właśnie te w jedno pióro ogonki. Dobrze. Wiecie o co chodzi, kurczę. Wszystkich gołąbków nie będziemy pokazywać, no bo nie ma co stresować każdego, jakby po kolei łapać i wyciągać.
A szczególnie, że one nie są od dzisiaj z nami, tylko już jakiś czas i trzeba byłoby je złapać i znowu pokazać.
Tak, i z powrotem do transportera i, i tak by były łapane.
Musicie wierzyć, że są ładne.
<laughs> Ogólnie co myślimy, bo widziałem, że tam parę osób pisało w komentarzach, czy planujemy lotować. W tym roku nie planujemy lotować.
Ponieważ brakuje nam trochę czasu, jestem świeży w tym i po prostu nie chcę się wygłupić. Czyli po prostu zacząć w tym roku lotować i, i być ostatnim, prawda? Chociaż myślę, że raczej by tak nie było, bo jak widzę te gołąbki, to myślę, że coś mogłyby tutaj pokombinować, ale po prostu w tym roku bawimy się sami w to. Będziemy pokazywać wam filmiki z naszych treningów, pierwszych lotów. Myślę, że te młodziki no w tym roku czterysta ponad kilometrów będą miały. Także zobaczymy, ile wróci. I śledźcie nas na YouTubie. Co jakiś czas będziemy pokazywać wam właśnie, co się dzieje u nas i jak prowadzimy naszą hodowlę gołębi pocztowych. Co do gołębi ozdobnych, chyba likwiduję.
<laughs> Myślę, wiedziałam, że to powiesz.
Chyba likwiduję gołębie pocztowe, znaczy ozdobne.
O, <laughs> wypluj to!
Coś się tutaj psuje.
Wypluj te słowa.
<laughs> Po pierwsze, kurczę, jest jeden gołębnik. Tutaj jest gołębnik dużo fajniejszy niż na tym pięterku. Pięterko, wiadomo, jest to blacha, jest to wszystko, tam będzie gorąco w lecie. A tutaj jest fajnie, no i jeden gatunek tylko, znaczy jedna w sumie rasa. Same gołębie pocztowe i po prostu będziemy hodować to, co cieszy.
No tak, to co lubisz, no wiadomo.
A ogólnie, no tak jak widać, na dachu już jest ich piętnaście teraz.
Czekaj, pokażę. Siedzą, no.
W większości są to właśnie gołąbki od Sławomira Kolbusza. No wiadomo, pierwsze, które już wyleciały na dach, ale jak widać od pana Marka również nie mogły się doczekać, też wystrzeliły.
Jeszcze mam taki urywek z wczorajszego treningu. Jak latały, to też wam może wrzucę tutaj teraz.
Tak, kurczę, na razie to ogólnie jest takie coś, że one wchodzą na dach, siedzą na nim, takie delikatne podloty, takie coś.
No nie, no wczoraj latały.
No ale wczoraj to tak dawały.
Tylko ja nie nagrywałam też wszystkiego, bo później też się już więcej rozlatało.
No.
Ale mam jakiś tam urywek, to wrzucimy.
Kurczę, fajnie chodziły wczoraj. Jak na początek to, że to były pierwsze takie dłuższe loty, prawda? Bo dawały pewnie z pół godziny, tak dobrze chodziły.
Mhm. Jeszcze je tam przybliżę, jak sobie siedzą. O, widzicie? Możesz coś opowiedzieć. <laughs>
Widać już trochę? Nie widać może w graniu. Pierwsza piątka latająca w powietrzu. Najlepszy będzie efekt, będzie, wiesz, ponad sześćdziesiąt sztuk będzie chodziło tak w powietrzu, co nie?
No jak ich przybliżę, to będzie takie rozmazane, no ale widać.
Ale już se radzą, jak na młodziki to... Na to, że parę dni są na polu, to kurczę, chodzą jak...
No. Elegancko. Patrz, jakie niebo ładne tam.
No.
I cyk. Widać w powietrzu?
No widać, widać.
Widać. Pierwsze siedem młodzików już zasuwa po niebie. Jastrząb z lewej strony, one z prawej, ale... <laughs>
<laughs> Trochę na ryzyku. O, czekaj, zaraz tu się wyłonią. O.
Pogoda się po- pogorszyła trochę, bo zaczyna deszcz kropić, ale... Ale ładnie chodzą. Jak na to, że to są pierwsze loty ich w ogóle po niebie, to, to dają radę.
Myślałam, że będą lądować.
Ale już tak się mają właśnie ku lądowaniu, ale jeszcze nie chcą.
No.
Dobrze, a więc yy, opowiem wam trochę o tych gołąbkach. Jak widać, no są to gołębie od innego hodowcy i kurczę, jeśli chodzi o budowę, jest jeszcze inna całkiem. Yy, tamte gołębie mi się bardzo podobają. Są takie niedługie, nie krótkie, takie w sam raz. A te znowu są strasznie nabite, takie napakowane gołębie. No widzicie, jak to jest młodzik, a on jest tak ciężko tak go złapać, prawda?
Czekaj, przybliżę. Mhm.
Ale ogólnie wszystkie, no widziałem wszystkie gołębie. Wszystkie gołębie rozpłodowe, wszystkie gołębie lotowe. O tych właśnie gołębi mamy, yy, no wszystkie te młodziki, prawda? Tak jak mówię, no kurczę, zaskoczył mnie pan Marek, bo wszystkie gołębie, jakie miał na gołębniku, wszystkie pierwszy lęk cały mi pociągnął i wszystko mi po prostu odsprzedał. Jak tak można powiedzieć w ten sposób. <laughs> Dobra, nie będziemy już dłużej męczyć. Yy, wypuszczamy je do gołębnika. Yy, na chwilę obecną siedzą wszystkie razem, ale będą dzielone na dwie części, ponieważ no, jest ich troszkę za dużo na jedną część. I na dwóch częściach jest tam druga woliera, także będą sobie siedziały yy, troszkę młodsze i troszkę starsze w takim przedziale. Yy, z moich gołębi pocztowych, co się dochowałem, na razie mamy siedem młódków, także dwa są oddzielone, są już tam, ale są jeszcze takie, no wiadomo, dopiero zabrane, także się przyzwyczajają. I na razie trzymamy wszystkie razem, wiadomo, jak jest ich więcej, mają łatwiej do jedzenia, do wody. Jeden drugiego się uczy wychodzenia na zewnątrz i dopiero potem będziemy je oddzielać na drugi gołębnik, który jest zaraz obok, także myślę, że i wylot będzie taki sam i woliera taka sama, myślę, że nie będą się, były tam potem problemy z wchodzeniem jeden gołębnik obok jakby. Dobra, a więc tak, gołąbki wypuszczamy.
Mogą sobie siedzieć dalej spokojnie. Yy, jeśli ktoś by się pytał, po co ta słoma, to stosuję tak jak ci hodowcy, o których się uczę. Także jak po prostu jak są młode gołębie, trzymają na słomie. Wiadomo, nie brudzą się, nie kurzy się tak i wydaje mi się, że będzie też jest fajnie, bo po prostu mają tak takie troszkę jakby, no może ciepło to nie daje z jakiegoś super, ale po prostu zbiją się w kubkę i jest wszystko fajnie.
Ale taka izolacja, nie? Trochę też.
No w ten sposób właśnie. A drugie to, że nie brudzą się tak, no bo kurczę, jest ich dość sporo. A wiadomo, one nie siedzą jeszcze na półkach, tylko siedzą, no tak jak właśnie widać, w kąciku i dopiero kombinują. Co mamy w planach na nie? Ogólnie myślę tak, jeśli dobrze się bardzo oblecą, znaczy dobrze, już dłuższy czas zaczną latać nam dookoła, zaczynamy treningi. Pierwszy trening myślę będzie taki pięć kilometrów, kolejny dziesięć, potem wiadomo dwadzieścia i idziemy w górę. W tym roku chciałbym, żeby wszystkie te gołębie zrobiły ponad czterysta kilometrów i po prostu z tych gołębi, które zostaną, yy, będziemy robić z najlepszych gołębi rozpłód, a reszta wiadomo zostanie, co nie? I będziemy dalej jakieś tam młodziki i w przyszłym roku zobaczymy, jak to właśnie wszystko pójdzie. Ale na chwilę obecną myślę, że materiał hodowlany jest dobry, a wszystko okaże się po pierwszych lotach, jak to wszystko pójdzie. A więc tak, z gołąbków ozdobnych rezygnujemy całkiem. Także trzy parki będą na sprzedaż pomorskich, dwie pary widynów. Też jakby ktoś chciał, w sobotę będziemy w Rzeszowie na giełdzie i coś będzie można zakupić. W dzisiejszym odcinku to już na tyle. Będziemy Was informować, co dalej z naszymi gołąbkami. Każdy jakby trening, wszystko będziemy Wam pokazywać, nagrywać.
Przynajmniej się postaramy, nie obiecujemy, bo mamy naprawdę dużo zajęć. Tym bardziej, że otworzyliśmy Wesołą Zagrodę, do której zapraszamy serdecznie. Można na żywo obejrzeć gołąbki i inne zwierzaki.
Tak. Gołąbki, koniki, lamy, alpaki, strusia, papugi, osiołka, kozy, kozy miniaturki, kozy anglonubijskie, lamy
Osiołka, króliki, owce. No tak, więc zapraszamy.
i tak dalej.
<laughs>
I gołębie pocztowe. To w szczególności. Yy, także tak. Yy, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. Yy, i do następnego.